Stracił chyba jedynie dwa czy trzy proby Eee, Nightend, ale, no, ale musiał przerwać, musiał, musiał wyciągnąć je ze swojej linii minerałów. Tymczasem White-Ra puszuje z przodu i chyba znowu będzie dropował, a przynajmniej starał się dokładnie. Nightend zmuszony, zmuszony rozdzielić swoje, swoje siły. Tutaj ogromna ilość force fieldów, nie wiadomo, kto rzucał co. E, e, jednostki Nightenda nie są w stanie zejść z tej rampy, z tym, że my, z tym, że myślę, że tutaj siły White-Ra coraz mniejsze, więc tak naprawdę przewaga jest po stronie Nightenda i tutaj White-Ra będzie musiał się wycofać niestety. Więc ten drop, ten drop, pomimo tutaj, że dropuje, stara się tutaj jeszcze zadawać jakieś obrażenia. Ten Immortal w sumie jest już prawie, prawie zniszczony. Wymikrował jeszcze swojego przeciwnika, wymikrował te zeloty. Chociaż tutaj jeśli kilka, kilka dobrze położonych force fieldów mogłoby odgrodzić te, si te siły, tych wszystkich stalker, te wszystkie stalkery. Gania tutaj tymi zelotami bardzo powolnymi e, za White-Ra e, Nightend. I szczerze mówiąc, pomimo tego, że, że, że Nightend posiadał przewagę, oj, teraz tutaj takie małe błąd w mikro, pomimo tego, że posiadał tutaj e, Nightend przewagę, e, to zdołał zadać naprawdę duże obrażenia White-Ra. I mówię tutaj o takim force fieldzie, który odgradza, jest to bardzo ważne, kiedy, kiedy używa sentry, stara się odgrodzić e, drogę ucieczki swojego przeciwnika, który właśnie nie będzie w stanie, nie będzie w stanie mm, uciekać i strzelać e, kolejnymi jednostkami. Tymczasem można zauważyć, że White-Ra zaczyna, zaczyna zajmować swój natural i posiadając no, w zasadzie dwa razy więcej, dwa razy więcej dronów, e, przepraszam, probów od swojego przeciwnika, jest, jest w naprawdę kolosalnej przewadze ekonomicznej i myślę, że to już jest G G dla Nightenda, który posiadając bardzo małą ilość jednostek i nie mogąc produkować tak szybko jak White End, e, przepraszam, jak White-Ra, o Jezu, e, myślę, że to będzie G G. Próbuje tutaj jeszcze odgrodzić się rampami, ale odgradza jedynie jednostki, jednostki strzelające, które mogą sobie tutaj za tej rampy strzelać. Nightend poddaje partię. G G e, dla Nightenda. White-Ra bierze pierwszą grę bardzo ładnym proxy, proxy gate'em, e, wyprzedzając swojego, wyprzedzając swojego adwersarza e, ekonomicznie. I szczerze mówiąc, e, pomimo tego, że, pomimo tego, że postawił tutaj tego pierwszego e, bardzo ważnego e, proxy gate'a i starał się tutaj zniszczyć jego ekonomię, nie, nie niszcząc zelotów, e, to White-Ra bardzo ładnie się odbudował. W pewnym momencie można było tam zobaczyć, że mecz był dosyć wyrównany i ta przewaga, ekonom- ta przewaga ekonomiczna e, została, została, została anulowana. I Nightend naprawdę bardzo, bardzo ładnie tutaj wymakrował. Posiadał wcześniej Warp Gate'y. E, jego kontrola nad jednostkami też była dosyć ładna. No tutaj White-Ra w tym, w tym drugim ataku i tutaj w tym, w tym mikrowaniu swoimi jednostkami, no i, i oczywiście w tym dropie immortalami bardzo ładnie zaskoczył swojego przeciwnika. E, więc G G, G G dla obu graczy. Zobaczymy, jak ta, jak ta seria potoczy się podczas drugiej gry. Zapraszam do oglądania. Wszystkie te replaye możecie oglądać na moim kanale ZeddStarcraft na YouTube. Zapraszam więc do oglądania, a także do oglądania tych replayów. Zresztą możecie te wszystkie replaye e, ściągnąć ze strony teamliquid kropka net. E, bardzo ładna, bardzo ładna paczka w którymś z tematów mm, na TeamLiquid. E, więc jest to bardzo wszystko ładnie przygotowane, e, żeby, żeby wam o wiele łatwiej oglądało się te replaye. Zapraszam na następną grę i do zobaczenia.